Dobry bądź dobry wieczór, witam was w kolejnym odcinku z serii Hurtworld Solo na wersji V jeden. Jeżeli odcinek wam się spodoba, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, subskrypcji z dzwoneczkiem i możecie napisać komentarz, co się stało od poprzedniego odcinka. Zrajdowali mnie po raz kolejny, ale się szybko odrobiłem, bo do, to, do totemu nadal nie, do, nie doszli. A ja sobie zrobiłem teraz taką ukrytą skrzynkę i tutaj nazbierałem takie materiały, ale mam jeszcze rolę. W sumie to rol S V I P i rol gracz. No tak ten, ale jeszcze kit. Standardowy kit, czyli mamy... No w miarę spoko jest. osiem D to, czyli sobie dzisiaj porajdujemy. I teraz to tylko wymienię. I to chyba to wszystko będzie. Pompę sobie zostawię w razie W. I tutaj tam dalej, tamtą bazę, co rajdowałem w poprzednim odcinku, ktoś się tam rozbudował, z żelaznego takiego ceglaka postawił. I nie wiem, czy ktoś tam nie rajduje tego właśnie w tym momencie. Więc się przebiegnę, zobaczę, co się tam dzieje. I potem zaraz złożymy te ceki i będziemy rajdować. Jest i gościu. Właśnie on tutaj sobie biega, nie wiem, co on robi. O. O, i dwie pompy. Tego może tu porozbieram sobie. Tylko ja pompę... O, M-kę wolę bardziej. No już za tą kurtałę. On chyba tu mieszka nawet na górze. Grzebie w skrzynkach, czyli on tu musi mieszkać. W sumie mam kask. Można by go zrajdować tutaj. On nawet tu nie dokończył budować tego. Ten gościu tu jeździ. A ja zbieram właśnie ten, y, korę na, na ceki. No i tu będzie latał koło tej bazy teraz. Ale nie sądzę, żeby ją zrajdował w tyle czasu, co mnie tam nie będzie. E, crafting sobie zrobię. Jak będzie jechał, to go może wyroluję. Już składamy ceki, ciekawe czego braknie. Trochę popiołu mam mało, ale zaraz zobaczymy, ile ich złożę. Tylko jeszcze tutaj dajmy więcej burka. No tłuszczu braknie na pewno. A kolorki to chyba nie. Kolorki to nie będzie problem. No, trzeba iść na tłuszcz. To jeszcze trzysta tłuszczu, sto dwadzieścia, dwieście dwadzieścia pięć. No to nie ma problemu, to chwila na pustyni będzie. Brakuje mi niby jeszcze niebieskiego, tam trzy, a kit grupa, zobaczymy czy jest. A niestety nie ma. Ale no dobra, to tam będę miał to hmm, siedem cek, T D to będę miał zapasowe. Bo tak to tutaj za dużo to nie brakuje. Odkładam wszystko i idę szukać baz. Wezmę sobie wachę jeszcze. To to w sumie mógłbym wymienić już, ale trudno.
A mam jednak na tą cekę. Czyli musiałem dostać skita już. No to mam osiem. Teraz tylko bazę znaleźć i lecimy. Zbierałem drewno, bo kory potrzebowałem jeszcze dwieście tłuszczu. To tutaj mam no na kolejne trzy ceki. I czerwona kurtka i meteor zaraz będzie. Za cztery minuty to ja tu poczekam. No, meteor wybuchł. Trzeba teraz zebrać. To podobno ceka leci. Zaraz będziemy wiedzieli. O, Deto już mam. No i co tutaj jest? Mogę powywalać takie mniej potrzebne. Nie, no tu lipa trochę, tylko Deto. No i ten... O, burek i niebieskie fajnie poszło. Trochę śmieszna sytuacja jest. Parę minut po północy jest y, normalnie tydzień e, szkolny, a e, jestem sam na serwerze już. No w sumie trzeci dzień wipe'a, więc e, no dużo rzeczy jest wypikanych po prostu. E, ja sobie jeszcze... A, i nie wziąłem skrzynki. Sprawdzę. No totem jest tutaj. To będzie jedna. A tu jest jeszcze druga zaraz klita. Zobaczymy, można wszystko wypikać. O. Poszukam czegoś na zielonym, to nic nie ma. Na zimie też tak mniej więcej przejechałem, też mało rzeczy. A tutaj miało być chyba jakieś materiały na budowę, coś tutaj miało być grane. A zobaczymy tą drugą zaraz. Tą to rajdujemy od dachu. A sadzę tutaj cekę. Tak cały daszek to powinno pójść. Są większe bazy jeszcze, ale to bym musiał, nie wiem, uzbierać trochę C czwórek. Tak jeszcze z dziesięć i mógłbym coś pikać. O, idę na ten meteor. To pozbieram ceki, coś może. Damy radę więcej wysadzić. A. No boże. Dobra. Czemu ja nigdy nie sprawdzam, czy jest autorka i zawsze muszę sobie cekę zmarnować na darmo? Tutaj sprawdzałem, więc totem musi być gdzieś tutaj. O, jest i schowek. O, jest i totem. To pikamy gdzieś tutaj. I niech leci. Jeszcze zaraz tutaj ceka, e, meteor spadnie. Pewnie za jakieś trzy minuty. No. Zobaczymy, co tu jest. Są skrzyneczki. O, nawet odro tu mają. Ale tu nic nie ma. Pusto. Jest i meteor kolejny. Sprawdźmy, co tutaj leci w ogóle.
To można wziąć, to można wziąć. C cztery można wziąć. Deto można wziąć i jeszcze z tego sobie sprawdźmy. No i to wszystko, jedziemy od razu na raid. Są takie małe klity niedaleko, więc czemu by ich nie wypikać, skoro nic więcej nie pozostało. Jest i bazulka, skoro sprawdźmy, jest i totem, ale młotkiem się upewnię. I sadzimy. No tutaj takie klity stoją, może coś znajdę między takiego ukrytego bardziej, no więcej cek. To też pikniemy. Ale na razie, na razie to takie klity będziemy wołować, o. Coś tu jest. O, CEKI tu składali. E, tu nic nie ma. O, tak z tym. Tylko sobie tutaj w sumie homa ustawię. Mam i kolejny meteor. Jak poleci ceka, to dobrze. Bursztyn wezmę, wezmę, wezmę. Yy. Wezmę cekę i co tu jeszcze mamy? I styka. No to akurat. Tutaj seria jest większość wypikana. Ja to sprawdzę sobie tutaj, czy coś jest. Już będę takie klity walił. Tylko tu jest chyba sam, jest i crafting, można walić, ale jeszcze sprawdzę ten totem. Brak uprawnień. No to nie może być nigdzie indziej. Może akurat taka niepozorna przy hangarach. Przy hangarach. Pusto. Ta była niby rajdowana, ale warto jeszcze jedno zawalić tutaj. Może akurat ktoś po prostu odbudował, tak jak ja zrobiłem z podwieszakiem. Może coś będzie. O, kora to mi się przyda. I chyba nic więcej tu nie ma. Nie. No, ta baza jest fajnie znaleziona, taka. Zaraz zobaczymy, jak tutaj kubiki się rozchodzą, czyli tu można... Co to jest? Zaraz sprawdzimy.
Dobra, schodzę gdzieś, nie wiem. Tutaj wróg może. O tak. Da się stąd wyjść? Da się. Fajna, to jest taka fajna. Skryta dosyć. Jeszcze tu mam cekę. Uuu. Jakiś żelaźniak. On daleko tam idzie? E, nie. To ja walnę sobie nawet tutaj w, w dół. I ciekawe, co to może być. Bo już serio, jest tak mało baz. Jesień i tak dalej. Bumble to wypikana cała. Nie wiem, czy od góry to by się bardziej już nie opłacało. Ale... O, też pusto. A, już tak to wywaliło. Hmm, tylko jeszcze teraz złapać totem. Dobra, to to nie będzie problem, to zaraz się zrobi. Nie, tu nic nie ma. Hmm, czekajcie, idę od góry, albo... Trzeba myśleć. O. M S T Bimber jakiś. Nie, to chyba od góry to było na jedną, no. Mój błąd. Ale tu nic nie ma, to pusto chyba. Tutaj mam jakiś taki totem ostro zabudowany. No ale może tutaj coś będzie, już nie będę w sam totem walił, tylko tutaj gdzieś dam. Cekę, tylko jeszcze sprawdzę, jak bramy idą. No tu jest ostatnie. No to już są takie o, takie ostatnie już bazy znajduję. Nie. Można i to wypikać, też stoi, a niepotrzebnie. Tylko, o, totem jest tutaj. I... a może coś akurat. Już no po takich terenach sobie jeżdżę, gdzie tego jest no naprawdę niewiele. Zostało pewnie parę mainów na ponad trzydzieści cek, a reszta to O. To to można sklepać od razu. No więc to było już na wszystko w tym odcinku. Jak widzieliście, baz jest strasznie mało, no bo nie było co pikać już po dwóch dniach od grania na wipe'ie. E, następny odcinek albo następny, następny będzie już z ekipą, żeby te rajdy były jeszcze tego samego dnia, kiedy rozpocznie się wipe. A jeżeli wam spodobał się ten odcinek, możecie zostawić łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem i napisać komentarz. Widzimy się w następnym odcinku. Siemka!